Za wielką, stromą górą w czasach niezmiernie dawnych żył pewien mężny rycerz. Ze swej grzeczności sławny, niezwykle był uprzejmy. Co się nieczęsto zdarza, nikogo nie zaczepiał, nikogo nie obrażał, grzecznie rozmawiał z każdym, słów brzydkich nie używał, mile widzianym gościem na zamku króla bywał. A nieopodal zamku, jak głoszą dzieje stare, smok groźny i podstępny w górach miał swą pieczarę. Gdy noc zapadła czarna, z jamy wyłaził skrycie i swoim zachowaniem zatruwał ludziom życie. Król z gniewu brodę targał i jak to często bywa, temu, kto zgładzi smoka, córkę swą obiecywał. Nie jeden już tam śmiałek konno i z mieczem w dłoni z okrzykiem giń, poczwaro, do smoczej jamy gonił. Lecz smok tak ogniem ziajał i ryczał tak donośnie, że każdy, choć odważny, umykał, gdzie pieprz rośnie. Wreszcie rzekł rycerz grzeczny. Ja pójdę, proszę króla. Ten smok coś tu za długo bezkarnie sobie hula. Poszedł. Przy smoczej jamie przystanął w pełnej zbroi i palcem puk, puk w skałę zapukał jak przystoi. Przepraszam, że przeszkadzam, rzekł, lecz to ważna sprawa. Chciałbym z szanownym panem poważnie porozmawiać. Smok zdębiał. Już rycerzy przepłoszył stąd niemało. Teraz nie pisnął słowa. Po prostu go zatkało. A rycerz mówił dalej. Zwykle unikam bójek, ale się pan niestety okropnie zachowuje. Niestety ogniem zionie, niestety owce dusi, więc w skórę pan niestety ode mnie dostać musi. Mam pana kolnąć mieczem czy kopią, jak pan woli, ale uprzedzam z góry, że to okropnie boli. Więc może by pan jednak stąd dobrowolnie poszedł. Niechże się pan namyśli. Uprzejmie pana proszę. Smok tylko okiem łypnął. Podumał jeszcze chwilę i sapnął. Chyba pójdę, gdy mnie tak prosisz mile. Chociaż owieczek tłustych spora tu jest gromada, lecz gdy ktoś grzecznie prosi, odmówić nie wypada. Pa, żegnam. Machnął łapą, ukradkiem łzę starł z oka, rozwinął smocze skrzydła i zniknął gdzieś w obłokach. Król z córką na zwycięzcę już czekał na tarasie i weselisko huczne wyprawił w krótkim czasie.